Teraz pragnę zaprosić gości do zabrania głosu. Serdecznie zapraszam marszałka województwa podlaskiego, pana Łukasza Prokoryma.
Pani poseł, panie pośle, panie burmistrzu, pani kurator, przede wszystkim drogie dzieci, przekazuję wam wyrazy największej zazdrości, że w swojej szkole macie taką piękną salę sportową, gdzie będziecie mogli swoje pasje, swoje lekcje WF-u przeprowadzać. Panu, panie burmistrzu, gratuluję tego miejsca, bo to na pewno będzie jedno z ważniejszych miejsc na mapie Zambrowa, gdzie mieszkanki i mieszkańcy pana miasta będą mogli spędzać wolny czas i dbać o zdrowie fizyczne i psychiczne. Przekazuję wszystkim Państwu pozdrowienia od ambasadora ziemi zambrowskiej w Sejmiku Województwa, czyli pana marszałka Jacka Piorunka. Pan marszałek dzisiaj spotykał się z panem premierem Donaldem Tuskiem. Widzieli się na inwestycji drogowej Łomża, która łączy Łomżę z resztą dróg kolejowych naszego kraju. Wielka inwestycja, ponad 65 milionów z budżetu województwa podlaskiego. Na pewno to będzie te miejsce, które połączy tą część naszego województwa po ponad 30 latach drogą kolejową z inną częścią naszego regionu. Szanowni Państwo, na koniec, jak zawsze, jak jestem w Zambrowie, to czuję się, jakbym wracał do domu, mimo że jestem białostoczaninem, to wiele lat życia zawodowego spędziłem w Zambrowie, więc wracając do tych wspomnień, chciałbym pozdrowić wszystkich, których na tej drodze spotkałem. Tutaj spędzałem 3 dni w tygodniu, 3 dni zawodowe jako radca prawny, jeden dzień u pana wójta Jarosława Kosa, który również w ramach naszej współpracy mówił, żeby zawsze odwiedzać szkołę podstawową w Starym Zakrzewie u pani dyrektor, obecnej pani starosty Edyty Marchelskiej-Groszfeld. Jeden dzień spędzałem w Szumowie u poprzednika pana wójta Pskieta, ale planowaliśmy długą i owocną współpracę z panem wójtem, ale też jeden dzień spędzałem w Zambrowie u pani dyrektor Marty Konopki. Miałem wspólny stolik z panią radną Katarzyną Kuleszą. Wszystkich was serdecznie pozdrawiam. Cieszę się, że mogę dzisiaj być z wami. Gratuluję tego pięknego miejsca na mapie Zambrowa i do zobaczenia w innych okazjach.
Proszę teraz o zabranie głosu wojewodę podlaskiego, pana Jacka Brzozowskiego.
Szanowni Państwo parlamentarzyści, Panie Burmistrzu, gospodarzu tego miejsca, Panie Marszałku, Pani Kurator, czcigodni kapłani, wszyscy dostojni goście, ale przede wszystkim młodzi przyjaciele. Nowy rok szkolny to czas, w którym coś się zaczyna, a Wy dodatkowo zaczynacie w pięknym obiekcie sportowym, który powstał przy wyjątkowej szkole w Zambrowie, szkole, która ma także wyjątkowego patrona. W życiu wydaje mi się, że potrzebujemy co najmniej dwóch rzeczy: pasji, ale także inspiracji. Jeżeli popatrzymy na życiorys, na dokonania patrona waszej szkoły, wielkiego polskiego mistrza, ale także wielkiego polskiego patrioty, Janusza Kusocińskiego, którego przecież życiorysu w tym miejscu nie trzeba przypominać, to chyba każdy będzie podążał zawsze w dobrą stronę. Wasz patron, mistrz olimpijski Janusz Kusociński, Kusy, zawsze podążał w dobrą stronę i zawsze te wszystkie wartości, które są dla nas wszystkich najważniejsze, ale przede wszystkim miłość do ojczyzny, za którą oddał życie, były dla niego wartościami najważniejszymi. Sport, który powinien towarzyszyć, tak jak nauka, każdemu z was, powinien wam dawać, tak jak napisał kiedyś jeden z wybitnych mistrzów olimpijskich, odwagę do tego, żeby zawsze zaczynać, determinację, żeby się nie poddawać i przede wszystkim duszę dziecka, żeby się z tego wszystkiego cieszyć. Życzę wam wszystkiego, co najlepsze, wspaniałego roku szkolnego i fantastycznego korzystania z tego obiektu. Bardzo dziękuję za uwagę.
Zapraszam teraz podlaskiego kuratora oświaty, panią Agnieszkę Krokos-Janczyło.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni posłowie, Panie Wojewodo, Panie Marszałku, Panie Burmistrzu, wszyscy czcigodni goście. To ogromny zaszczyt, że spotykamy się tak naprawdę zaraz po rozpoczęciu roku szkolnego. Moi przedmówcy przede wszystkim zwracali się do młodzieży, która, myślę, najbardziej cieszy się z tego obiektu, ale ja chciałabym serdecznie podziękować. Podziękować, że tyle osób zaangażowało się, panie burmistrzu, w to, żeby ten obiekt mógł powstać. Bardzo dziękuję posłom, którzy przyczynili się do tego, żeby coś, co zostało zainicjowane, przede wszystkim skończyć I nie zaniechać. Bo jak mówi przysłowie, kto zaczął, ten zaczął, ale grunt kto skończył. Także panie burmistrzu, bardzo serdecznie za to dziękuję. Dziękuję też panu wojewodzie i panu marszałkowi, z którymi spotykam się przy każdej takiej inwestycji, bo wiem, jak bardzo zależy im na tym, żeby w zdrowym ciele był zdrowy duch. Przy okazji, życząc wszystkim, którzy są z różnych szkół, żeby ten rok był piękny, spokojny, mimo wielu zmian, a myślę, że taka sala gimnastyczna to przy nowej podstawie programowej z wychowania fizycznego miejsce, gdzie będziecie spełniać i realizować swoje marzenia. Dziękuję serdecznie.
Zapraszam posła na Sejm Rzeczypospolitej, pana Krzysztofa Truskolaskiego.
Szanowni Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że mogę być na otwarciu sali. Moim zdaniem to jest hala gimnastyczna, bo rzeczywiście wygląda imponująco. Każde miasto województwa podlaskiego na pewno zazdrości Zambrowowi, że ma tak piękną halę gimnastyczną, gdzie dzieci ze szkoły podstawowej nr 3 będą mogły rozwijać swoje pasje sportowe. Ale cieszę się również, że ta hala powstała dzięki środkom rządowym i z Ministerstwa Sportu, i z Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, więc to jest też kolejny dowód na to, że inwestujemy w województwie podlaskim, że te inwestycje cały czas się pojawiają, bo nie dość, że ta hala sportowa, to jeszcze wyremontowany Orlik, na którym miałem okazję z panem wojewodą i z szefem PCPR-u, panem Karolem Kosakowskim, zagrać w piłkę przed tym uroczystym otwarciem i nawet udało nam się trafić po jednej bramce, więc cieszę się, szanowni państwo, że tutaj jesteśmy, że możemy otworzyć ten piękny obiekt. No i przede wszystkim dzieciom i nauczycielom życzę, żeby ten obiekt spełniał wasze wszystkie wymagania i żebyście się z niego codziennie cieszyli. Dziękuję bardzo i gratuluję, panie burmistrzu.
Ja tylko pani poseł też, ja tylko jedną rzecz, bo niestety musimy, proszę Państwa, wyjść. Ja chciałbym przekazać na ręce młodzieży prezent od nas wszystkich. Mam nadzieję, że... O, właśnie, kolega był w przedstawieniu, zapraszam. Tak.
Z racji obowiązków służbowych pan marszałek, pan wojewoda i pan poseł nas opuścili. Reszty gości zostają. Także dziękuję tym państwu, którzy wyszli.
Bardzo dziękujemy za przekazane dary sportowe, można powiedzieć, na rzecz szkoły. Teraz zapraszam posłankę na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, panią Alicję Łepkowską-Gołaś.
Szanowni Państwo, ja na początku przeproszę za spóźnienie, ale ja też byłam na tym spotkaniu z panem premierem i ta kolej do Łomży jest mi szczególnie bliska i udało mi się dotrzeć. Szanowny Panie Burmistrzu, szanowna Pani Kurator, duchowni, wszyscy, Panie Dyrektorze, wszyscy zaproszeni goście, bardzo się cieszę, że mogę wziąć udział w tym otwarciu. Pan burmistrz bardzo skrupulatnie przedstawił wszystkie liczby jako wydatek. A ja Państwu chcę powiedzieć, że pieniądze wydane na dzieci, na młodzież to nie wydatek, to niesamowita inwestycja. Zwłaszcza w takie cele jak ten, jak ta sala sportowa. Ja jako osoba z doświadczeniem otyłości olbrzymiej doskonale wiem, jak ważny jest ruch, jak ważna jest aktywność zaszczepiona od małego dziecka. Więc cieszy mnie to, że ta sala spowoduje, że wy macie wyrównane szanse. My, osoby z mniejszych miejscowości, z mniejszych miasteczek, czasami mamy takie poczucie, że nie wszystko działa tak, jak należy, mamy trochę inne warunki, a te warunki macie teraz fantastyczne. Nie każdy z nas będzie sportowcem zawodowym, ale w aktywności fizycznej chodzi też o to, żeby wytworzyć w sobie takie zasady fair play, zdrowej rywalizacji, nawyków, które spowodują, że będziemy zdrowo funkcjonować. I życzę Wam, żeby ta sala tętniła życiem, żeby ta sala była wypełniona aktywnością fizyczną. Życzę też odkrycia wielu talentów sportowych, żebyście te medale jednak dla nas zdobywali tak jak i patron tej szkoły, ale też żebyście nie doznali żadnej kontuzji na tej sali. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Zapraszam teraz panią starostę Edytę Marchelską-Groszfeld, pana wicestarostę Macieja Roberta Rosiaka, a także wójta gminy Zambrów, pana Jarosława Kosa oraz wójta gminy Szumowo, pana Andrzeja Pskieta.
Mamy dużo piłek, mamy dużo życzeń. Jest nas wspaniała brygada samorządowców. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, ludzi nie powinno się oceniać po tym, co mówią. Trzeba ich oceniać po tym, co robią. To, co widzę dzisiaj, to, co widzimy dzisiaj, to są właśnie te czyny. Czyli ogromna dbałość o nasze dzieci. To nasze dzieci, to nasza przyszłość, nasi wspaniali uczniowie. Cieszę się, że ta szkoła ma takiego dyrektora, ma takiego gospodarza w postaci pana burmistrza, gdzie widać te czyny. Tymi czynami wzbogacacie życie naszej młodzieży i budujecie ich przyszłość. Bo sport to oprócz tego, że to jest wspaniała przygoda, to tak jak pani poseł też mówiła, to jest inwestycja w przyszłość i to jest bardzo ważny element życia. To jest dbałość o zdrowie nie tylko fizyczne, ale również psychiczne, co dzisiaj jest ogromnie ważne. Pani poseł mówiła o tym zdrowiu i o to musimy zawsze pamiętać. I powiem jeszcze tak. Kochający rodzic, których mamy tutaj dzisiaj bardzo wielu, zrobi dla dziecka wszystko, prawda? Wszystko zrobicie dla swoich dzieci? Wszystko. Tak też widzę, że i pani dyrektor, i pan burmistrz też robią wszystko, co mogą, jako pani dyrektor, jako gospodarz szkoły, pan burmistrz jako organ prowadzący. Widzę, że jesteście w stanie zrobić wszystko, aby dać to, co najlepsze waszym uczniom. Za co ja osobiście, jako starosta zambrowski, bardzo dziękuję. Dziękuję w imieniu pana wicestarosty Roberta Rosiaka, w imieniu naszych wspaniałych panów wójtów, pana Jarosława Kosa, pana Andrzeja Pskieta. Dziękujemy, życzymy. Tak jak imponujący jest ten budynek piękny, pięknej sportowej przyszłości, imponujących, wspaniałych wyników sportowych, wszystkiego co najlepsze i aby ta inwestycja nie była ostatnia, żeby była jedną z wielu wspaniałych, które będą cieszyły naszych uczniów i naszą lokalną społeczność. Wszystkiego dobrego i zapraszamy panią dyrektor po odebranie fantów.
W imieniu pani dyrektor bardzo dziękuję. Na pewno piłki bardzo szybko pójdą w ruch. A tymczasem zaproszę o zabranie głosu pana. Zapraszam w imieniu z upoważnienia ministra rolnictwa i rozwoju wsi pana Stefana Krajewskiego, pana Jacka Murawskiego, kierownika Biura Powiatowego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Zambrowie.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że w imieniu ministra rolnictwa i rozwoju wsi Stefana Krajewskiego odczytam list skierowany do Państwa. Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowna Pani Dyrektor, drodzy nauczyciele, uczniowie i rodzice. Szanowni Państwo, z ogromną satysfakcją przyjąłem wiadomość o zakończeniu inwestycji i uroczystym oddaniu do użytku nowoczesnej sali sportowej przy Szkole Podstawowej nr 3 imienia Janusza Kusocińskiego oraz kompleksowo wyremontowanego boiska sportowego w ramach programu Moje Boisko Orlik 2012 edycja 2024. Choć z wielką chęcią uczestniczyłbym dziś osobiście w tym ważnym wydarzeniu, niestety obowiązki służbowe nie pozwalają mi być w Zambrowie w tym szczególnym dniu. Sport to nie tylko sposób na zdrowie i aktywne spędzenie czasu, to również nauka współpracy, szacunku, determinacji i zasad fair play. Wartości, które warto pielęgnować od najmłodszych lat. Dlatego serdecznie gratuluję wszystkim, którzy przyczynili się do realizacji tej inwestycji, władzom miasta, dyrekcji szkoły, wykonawcom oraz wszystkim zaangażowanym w ten ważny projekt. Jestem przekonany, że nowa sala gimnastyczna oraz zmodernizowane boisko będą dobrze służyć zarówno uczniom, jak i całej lokalnej społeczności. Niech staną się miejscem wielu sukcesów sportowych, ale także przestrzenią codziennej integracji i rozwoju. Dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość i jeszcze raz gratuluję wszystkim mieszkańcom Zambrowa tego wspaniałego przedsięwzięcia. Z wyrazami szacunku i serdecznymi pozdrowieniami Stefan Krajewski, minister rolnictwa i rozwoju wsi, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Szanowni Państwo, w chwili obecnej przekażę na ręce pani dyrektor piłki ufundowane również przez ministra rolnictwa, ale z tego miejsca w imieniu ministra również zapraszam społeczność szkolną, jak i również do odwiedzin Sejmu, gdzie minister zaprasza, a na ewentualne umówienie się zapraszamy do biura posła, które mieści się w Zambrowie przy ulicy Mazowieckiej.
Proszę teraz o zabranie głosu wiceprzewodniczącego Rady Miasta Zambrów, pana Mariusza Dąbrowskiego.
Szanowna dyrekcjo, szanowne grono pedagogiczne, rodzice i uczniowie, w imieniu radnych Rady Miasta Zambrowa oraz w imieniu swoim pragnę serdecznie pogratulować, że udało się zrealizować ten ważny projekt, który od dawna był potrzebny i oczekiwany przez społeczność lokalną. Dzisiejszy dzień jest dla naszej społeczności wyjątkowy. Spotykamy się tutaj, aby uroczyście otworzyć nową halę sportową przy Szkole Podstawowej nr 3. To wydarzenie, na które długo czekaliśmy i które na trwale zapisze się w historii naszego miasta. Nowa hala sportowa to nie tylko nowoczesny obiekt, to przestrzeń, w której dzieci i młodzież będą mogli trenować, uczyć się współpracy, rywalizacji, a także dbania o zdrowie i kondycję. Wierzę, że wielu spośród uczniów tej szkoły odkryje swoje talenty, pasje sportowe, które zaprowadzą ich na kolejne etapy życia, być może nawet na najwyższe podium. Jestem przekonany, że ta hala stanie się miejscem, które zainspiruje uczniów do wielkich rzeczy zarówno w sporcie, jak i w codziennym życiu. Natomiast z drugiej strony nowoczesna sala sportowa zapewne wpłynie na poprawę jakości i komfort pracy dydaktycznej nauczycieli wychowania fizycznego. W moim odczuciu ta hala ma też szerszy wymiar. Mam nadzieję, że ten obiekt będzie służył nie tylko uczniom Szkoły Podstawowej nr 3, ale stanie się przestrzenią otwartą dla całej społeczności lokalnej. To tutaj będziemy mogli organizować zawody sportowe, wydarzenia, spotkania, które będą budować więzi i poczucie wspólnoty. Drodzy uczniowie, ta hala powstała z myślą o was. Korzystajcie z tej hali z radością, rozwijajcie swoje pasje. Pamiętajcie, że sport uczy nie tylko siły ciała, ale także siły charakteru. Życzę wam wszystkim, aby nowa hala sportowa była miejscem pełnym energii, zdrowej rywalizacji i niezapomnianych chwil. Mam ogromną satysfakcję, że możemy wspólnie świętować efekt pracy wielu osób, między innymi władz miasta Zambrowa, radnych miasta, zarówno obecnej, jak i poprzedniej kadencji, pracowników Urzędu Miasta Zambrów, dyrekcji szkoły, nauczycieli, ale także projektantów i wykonawców tej hali sportowej. To dzięki ich zaangażowaniu udało się zrealizować tę inwestycję tak bardzo potrzebną i długo oczekiwaną.
W imieniu radnych miasta Zambrów chciałbym w tym miejscu podziękować panu burmistrzowi za determinację, zaangażowanie przy realizacji tego projektu. Chciałbym także podziękować wszystkim radnym, zarówno obecnej, jak i poprzedniej kadencji, za odpowiednie decyzje, dzięki którym ta inwestycja mogła powstać. Dziękuję także wszystkim osobom, które swoją pracą, często niewidoczną na co dzień, przyczyniły się do powstania tego obiektu. Jestem przekonany, że ta hala sportowa stanie się kolejnym symbolem nowoczesnego i dynamicznie rozwijającego się Zambrowa, że będzie powodem dumy nie tylko dla Szkoły Podstawowej nr 3, ale także całego miasta. Mam nadzieję, że doczekamy dnia, kiedy sportowe talenty, które tutaj będą się rozwijać, wyniosą imię Zambrowa na wyższy, regionalny, a może nawet ogólnopolski poziom. I z tego miejsca jeszcze raz pani dyrektor serdecznie gratuluję i życzę sukcesów. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, nikt nie zna potrzeb szkoły lepiej niż jej gospodarz. Proszę teraz o wystąpienie i zabranie głosu dyrektor Szkoły Podstawowej nr 3, panią Joannę Kozłowską.
Szanowni Państwo, Szanowny Panie Burmistrzu, spełnił Pan nasze marzenie. Mamy nową salę gimnastyczną. W imieniu całej społeczności szkolnej pragnę wyrazić ogromną radość i głęboką wdzięczność za realizację tak ważnej dla nas inwestycji. Ta przepiękna, nowoczesna sala gimnastyczna podniesie jakość zajęć wychowania fizycznego, stworzy lepsze warunki do rozwoju fizycznego uczniów i przyczyni się do promocji zdrowego trybu życia. Jestem przekonana, że ta inwestycja będzie miała długofalowy, pozytywny wpływ na rozwój naszych uczniów. Doceniamy Pańską wizję, determinację oraz wszelkie działania, które doprowadziły do powstania tak pięknego obiektu. Jest to dowód Pańskiego zaangażowania w rozwój edukacji i infrastruktury w naszym mieście. Bardzo dziękujemy.
Ja uważam, że Zambrów jest najważniejszy, dlatego zostałam.